Agnieszka.
Weronika.
I Jagoda.
Dzisiaj będziemy przeprowadzać taki mały eksperyment. Otóż będziemy chodzić po centrum naszego miasta, wyrzucać ostentacyjnie śmieci i sprawdzać, jak wiele osób na to zareaguje. Czy w zasadzie myślę, że możemy się spodziewać wszystkiego. Może być ciekawie, no.
Czyli idziemy sprawdzać.
Tak jest. Dawaj za siebie, Jolo.
Zero reakcji.
W miejscach, gdzie więcej było ludzi, to spodziewałam się, że jednak właśnie wtedy będą reagować.
Tak, to też.
A ludzie reagowali, jak byli pojedynczo albo w swoim własnym gronie.
Ale wiesz, im więcej ludzi.
Tak siedziało 10 osób i w zasadzie żadna z nich się nie chciała wyrwać, żadna nie
Jak raz jedna kobieta nam zwróciła uwagę.
Tak.
chciała być tą pierwszą.
Jakby to był wstyd powiedzieć komuś, nie śmiećcie.
Żeby nie śmieci.
Ja mam.
Ale...
A to nie wolno tak.
No tak.
Daj, jeszcze raz to rzucisz.
Może by jednak podejść już powiedzieć, o co chodzi, co?
Ale... Właśnie.
No dajcie to.
Ale...
Ludzie, bo chyba po policję dzwonią.
I dziękuję za reakcję. Tak jest.
Reagujecie na takie sytuacje.
Chcesz szuka?
Co robimy?
Wiem, czekamy.
Tak świeci na tym stadion, bo to można tam jest?
Ale ty nie masz tam?
I to drugie.
Bo to daleko trochę. No właśnie.
Dać wam te worki i będzie tak świeci, zbierać całego wiata, to będzie.
Ale to tak...
Ale wiesz.
A...
Właśnie.
Nie, ja osobiście myślałam, że trochę mniej osób zareaguje i że będzie więcej osób tak to miała gdzieś, a tam jeden pan nawet na policję na nas dzwonił, jedna pani chciała nam worki dać, żebyśmy posprzątały cały plac, także całkiem dużo ludzi zareagowało i myślę, że fajne są takie akcje.
Dzień dobry.
Proszę pani, bo my tak specjalnie tutaj śmiecimy.
Tak jest.
Taki eksperyment dzisiaj. Zwróciła pani uwagę. Tak. No, dlaczego?
No fajne miejsce, szkoda by było je zaśmiecać, tak, wiadomo. No czułem, że coś w tym celowego, miałem się odezwać, tu rozmawiałem przez telefon, więc łatwiej mi było wziąć i znaleźć kosz, więc podążyłem do kosza.
Wspólnie z firmą eneris rozpoczynamy akcję edukacyjną dla mieszkańców naszego miasta, że warto dbać o środowisko, że warto dbać o czystość w przestrzeni publicznej.
Jednym z takich kroków w marszu ku czystemu środowisku w Tomaszowie Mazowieckim może być program grantowy Pomysły chroniące środowisko. To od Państwa inicjatywy zależy, jakie projekty ekologiczne będą realizowane w Tomaszowie. Co więcej, to Państwa projekt może być zrealizowany w Tomaszowie. Wystarczy wpaść na dobry pomysł, wypełnić formularz zgłoszeniowy znajdujący się na stronie grupa-eneris.pl i przesłać go do nas. Najlepszy pomysł zostanie nagrodzony kwotą 5000 zł. Serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w programie grantowym eneris Pomysły chroniące środowisko.